Na kolejnym podcaście Anna Kaniecka, Personal and Business Coach oraz psycholog biznesu. Dziś porozmawiamy o tym, skąd biorą się problemy. Otóż i dlaczego pojawiają się w naszym życiu. Tak, otóż problemy będą, były i są. Zawsze będą się pojawiały, zawsze będą się wiązały z różnymi sytuacjami życiowymi, w szczególności jeżeli chodzi o związki, o dzieci i o sferę zawodową. Należy tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz, na nastawienie do problemu. Jeżeli problem będziemy, że tak powiem, widzieć jako coś, co jest nie do przebrnięcia, to oczywiście ten problem będzie się powiększał. Najważniejsze jest, żeby problem obejrzeć, spróbować go zrozumieć, popatrzeć na niego, poobserwować, zobaczyć go z wielu różnych stron, a następnie podjąć działanie. Co takim działaniem może tutaj być? Oczywiście problemy są różne i dotyczą różnych osób i dla jednych to, co jest problemem, dla innych tym problemem zupełnie nie jest. Ale chciałabym tutaj, drogi słuchaczu, podać Ci kilka tak zwanych narzędzi do pracy z problemami, tak żeby bez uczestniczenia w sesji coachingowej, czy też w 10 sesjach coachingowych, po których dopiero wychodzi, co tam się tak naprawdę dzieje w Twojej duszy, to abyś skupił się na tym, skąd ten problem pochodzi. Jak bardzo przeszkadza Ci w życiu. Jakiego obszaru Twojego życia dotyczy. Możesz sobie nawet wziąć kartkę i długopis i możesz sobie spróbować to wszystko zapisać i na moje pytania powoli odpowiadać, również stopując to nagranie. Możesz zapytać siebie i odpowiedzieć na to pytanie również pisemnie, bo najlepiej jest to zrobić pisemnie, wtedy naprawdę widzicie sedno problemu. Co było powodem, że problem powstał? Kto z osób, które znasz, spowodował problem?
Jakiego koloru byłby problem, gdybyś po prostu miała wyobrazić sobie ten problem z zamkniętymi oczami. To wszystko możesz zwizualizować, to wszystko możesz nawet zrobić sobie w formie notatki, tak zwanej wizualizacyjnej. Możesz rysować, możesz malować piktogramy. Dlaczego nie? Jak najbardziej jest to wskazane. Dalej, jaki ten problem miałby kształt, jaki miałby zapach, jaką miałby konsystencję? Czy byłby blisko, czy daleko ciebie? I co odczuwasz, widząc ten problem? W jakim kształcie, właśnie, w jakim kolorze, w jakim zapachu, w jakiej konsystencji on jest? Jakie jest twoje pierwsze wrażenie? Co spowodowała ta wizualizacja? Co się u ciebie zadziało w środku? Jak z tym się czujesz? I w tym momencie możesz zastopować i zrobić te wszystkie odpowiedzi na powyższe pytania, a możesz zadać sobie kolejne pytanie, co najgorszego stanie się, kiedy zajmę się rozwiązaniem tego problemu, lub co najgorszego stanie się, kiedy zbagatelizuję mój problem. Bo kochani, wiecie, czasami tak jest, że mamy problemy, z których w ogóle nie chcemy wyjść, ponieważ mając dany problem, mamy jakąś korzyść, która idzie za tym. Czyli coś za danym problemem stoi, który się ciągnie, który trwa, ale to nie dlatego, że nie da się go rozwiązać, tylko dlatego, że my sami nie chcemy tego problemu rozwiązać. Dlatego, że my sami nie chcemy zmienić tej sytuacji, która daje nam pewne korzyści. I teraz, jeżeli nie należymy do takich osób, jeżeli my chcemy się rozprawić z naszym problemem, to też jest dobrze napisać taką deklarację, w której zadeklarujemy, że wiemy, że problem istnieje, że jesteśmy odpowiedzialni za swój problem, że sami świadomie lub nieświadomie doprowadziliśmy do tego, że ten problem istnieje i od dziś zrobimy wszystko, aby pomóc samemu sobie i w tym momencie deklarację podpisujemy, piszemy datę i wkładamy gdzieś pomiędzy książki, jak wolicie, albo do dokumentów, może być i tak. Możecie sobie też napisać, przewiduję rozwiązanie mojego problemu do dnia tego, tego i tego. To oczywiście przyspieszy cały proces, jak wiecie, podświadomość zacznie na to reagować i podsuwać Wam szereg różnych rozwiązań już beze mnie.
Kolejną rzeczą, jaką zrobicie po napisaniu tej deklaracji, to będzie akceptacja tego problemu. Po prostu trzeba się z nim pogodzić. Jest taki problem, tak, jest, istnieje. To jest moje wyhodowane dziecko, w cudzysłowie, i tak, ja to stworzyłem, stworzyłam i tak, to jest wytworem moim, honoruję to, przytulam go do serca, przytulam go do siebie, nie złoszczę się na siebie, nie ubliżam sobie, nie dopiekam sobie, nie dowalam sobie, w cudzysłowie, mówiąc kolokwialnie, tylko po prostu przestaję już złorzeczyć sobie, przestaję się na siebie gniewać i zaczynam powoli wlewać do swojego serca spokój i pokój po to, żeby z tym problemem, który jest we mnie, czy też jest wokół mnie, ale powstał ze mnie, zawrzeć tak zwany rozejm, tak? Czasami problem wraca. Dlaczego wraca? Właśnie dlatego, że nie akceptowaliśmy go, że on się pojawiał, wyskakiwał spod podłogi, z poduszka, z lodówki, z różnych innych miejsc, a wy cały czas różnymi właśnie ogłupiaczami, ogłuszaczami problem bagatelizowaliście. Ogłuszacze, ogłupiacze to już wiecie, co to jest. Alkohol, papierosy, narkotyki, zabawa, zmienianie po prostu myśli na, oczywiście na lepsze, to jest jak najbardziej wskazane, natomiast robienie wszystkiego i wszystkiego wokół, tylko nie konfrontacji z tym właśnie problemem. I nasz problem jest żywym tworem i on reaguje na nasze emocje. I słuchajcie, jak pomyślicie sobie o nim, że to jest właśnie takie wasze dziecię, które trzeba do serca przytulić, no to problem zacznie reagować na nasze emocje. Możecie sobie z nim pójść do parku, możecie sobie z nim pójść gdzieś nad jezioro, możecie sobie pójść na spacer do lasu i pobyć sobie ty i twój problem. Porozmawiać sobie o tym, co już dawno powinno być wypowiedziane. Oczywiście w myślach, wiadomo, chcesz to i na głos możesz rozmawiać, nie ma problemu. Tylko trzeba uważać na to, jak inni na ciebie reagują, <laughs> żebyś nie przestraszył nikogo na spacerze. No i idziemy sobie z tym problemem, przechodzimy się z nim raz, drugi, trzeci. Wydaje mi się, że jak pójdziecie raz na jeden dłuższy, głębszy spacer z głębszym oddychaniem, bez słuchawek na uszach oczywiście, sami, Wy i problem. To z spaceru wrócicie zupełnie już oczyszczeni, inni. Zacznie się w Was dziać przemiana, zacznie się dziać coś dobrego. I kolejną rzeczą, którą możesz zrobić po powrocie z tego spaceru, możesz wziąć coś do malowania i w tym zeszyciku, w którym wcześniej wypisywałeś sobie pytania, czy też odpowiedzi na pytania, możesz narysować, zwizualizować, jak wygląda teraz Twój problem, jaką on ma teraz formę, jaki kształt, jaki kolor, a może jakoś się nazywa, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co Ci przyjdzie do głowy, możesz być bardziej kreatywny ode mnie, więc nie chcę tutaj podpowiadać, sam będziesz wiedział, co zrobić. I następnie, słuchajcie, jak już to zrobimy, możemy zrobić kolejną rzecz, a mianowicie tak zwany atom społeczny. Namalować sobie atom społeczny naszego problemu. Co to jest atom społeczny? Atom społeczny to jest też taka grafika, którą można bardzo łatwo wykonać i bardzo bez żadnych tutaj szczegółowych objaśnień. Wystarczy tylko w centralnym miejscu na kartce, trzeba sobie wziąć czystą kartkę, w centralnym miejscu na kartce namalować problem. Oczywiście o takim kształcie, o jakim właśnie myślimy, że on jest. A następnie spróbować domalować w różnych miejscach tego problemu, o różnych kształtach i kolorach właśnie osoby, które są Tobie najbliższe, rodzinę, znajomych, osoby, które są troszeczkę dalsze, ale z którymi utrzymujesz kontakt i zobaczyć, spojrzeć potem na to, kto jest najbliżej tego problemu, gdzie znajdują się osoby z rodziny przy tym problemie, gdzie znajduje się problem właściwie, czy jest on właśnie, ja powiedziałam, że w centralnym miejscu, no ale może on być na przykład w górnym rogu kartki albo w dolnym, czyli taki skopany, może być też wyolbrzymiony, a może być właśnie centralnie i można sobie bardzo też trafnie zdiagnozować samemu. Każdy człowiek ma dobrą intuicję, trzeba tylko w to uwierzyć i taki diagram można sobie namalować i zobaczyć, jak Jak to wygląda, jak wyglądają oczywiście te osoby, rodzina, znajomych. Łączymy następnie linią, ciągniemy linię do problemu i może to być linia kropkowana, przerywana, może to być linia ciągła, mogą to być podwójne linie, mogą to być różnego koloru linie. I wtedy dużo zrozumiesz, naprawdę dużo zrozumiesz, patrząc już na to, co podpowiada Ci Twoja ręka, Twoje wnętrze. I przechodzimy, kochani, dalej. Po zrobieniu atomu społecznego, po zrobieniu diagramu, przechodzimy do kolejnego zadania i proponuję Wam zrobienie tak zwanej analizy SWOT. Jeżeli macie problem, to trzeba byłoby zrobić sobie kolejną kartkę albo wziąć zeszyt ten sam, przygotować sobie po prostu jeden zeszyt do rozprawienia się całkowitego z naszym problemem i wypisać wszystkie słabe strony, mocne strony, zagrożenia i szanse wynikające z tego, że ten problem istnieje cały czas. To jest kolejna rzecz, którą polecam zrobić, a potem, kochani, już przechodzimy do akcji, do takiej akcji jak w swoim poradniku, jednym z poradników, już nie pamiętam w którym, Brian Tracy zaproponował takie ćwiczenie, które jest bardzo, bardzo skuteczne. Ja sama to ćwiczenie robię ze swoimi klientami coachingowymi, ale sama niejednokrotnie robiłam je dla siebie i pomogło mi zawsze. Jest to ćwiczenie, w którym wypisujesz na kolejnej pustej kartce, na górze kartki pytanie, co konkretnie mogę zrobić, aby rozwiązać mój problem. I pod spodem wypisujesz 30 punktów. Te punkty muszą być wypisane w momencie, kiedy zaczynasz to robić. Nie dzisiaj 5, jutro 5, tylko siadasz i robisz. Czyli wypisujesz sobie pytanie, co zrobić, żeby rozwiązać mój problem, co zrobić, żeby rozwiązać konflikt i wypisujesz 30 odpowiedzi. Teraz te 30 odpowiedzi robisz natychmiast od razu i obiecuję Ci, że pierwsze 10 będzie bardzo łatwo napisać. <laughs> Czyli piszesz swoje rozwiązania na tę sytuację problemową, które przychodzą Ci do głowy.
Następne 10 będzie już trudniej, już będzie Ci bardzo trudno tutaj wyczarować kolejne 10 odpowiedzi. No i najtrudniejsze będą ostatnie. Ostatnie 10 odpowiedzi na pytanie będzie bardzo trudnych, ale w tych ostatnich 10 pytaniach kryje się właśnie sekret. I tutaj podświadomość ujawnia takie prawdziwe rozwiązania, które działają. Na pewno będziesz wiedział, które to są. Przeważnie są to 2, 3 lub też nawet jedno rozwiązanie, ale jedno skuteczne. I teraz, jeżeli już to zrobisz, jeżeli uda Ci się to napisać, jeżeli uda Ci się rozszyfrować 2, 3 lub jedno skuteczne rozwiązanie, musisz natychmiast przejść do działania w ciągu kolejnych 24 godzin. Czyli po co się to robi? Po to się to robi, żeby przechytrzyć podświadomość, żebyście nie usiedli z powrotem bezradnie, z opadniętymi rękami, tylko żebyście wzięli się po prostu do pracy nad tym problemem i to poważnie. Teraz wybierając te trzy, powiedzmy, że <clears throat> trzy takie najbardziej trafiające do nas odpowiedzi, zapisujemy sobie poniżej pod tymi wszystkimi odpowiedziami i dopisujemy do każdej z nich akcję, jaką podejmiemy w przeciągu 24 godzin i bierzemy się za to, tak? Czyli mamy trzy odpowiedzi, które podpasowały nam, które przemawiają do nas, więc bierzemy długopis i wpisujemy, co mogę w ciągu następnych 24 godzin zrobić, jaką akcję wykonać, aby właśnie pomóc tej odpowiedzi.